No spotykamy się tu, jeśli chodzi o mnie, no to już jest no, tradycja taka i z, nie wiem, 10-15 lat już to się odbywały te zawody. No z różnym skutkiem. Był taki okres, że pracownicy wygrywali wszystko właściwie. Ale były również takie, że potrafili się studenci zmobilizować i no po prostu ograć nas. No z tego, co tu zdążyłem się zorientować, no to są teraz. My się postarzeliśmy, chociaż gramy, trenujemy w miarę systematycznie, ale no już jednak trochę czasu minęło, a tu są młodzi chłopcy, którzy no studenci, ale którzy grają w czarnych, tak, trenują w czarnych w kategoriach, nie wiem, jakichś juniorów czy kadetów, no także no, jeżeli są studentami, to mają prawo grać, także no to trochę będzie ciężko w tej edycji cokolwiek z nimi ugrać, ale myślę, że będziemy nie dawać się.
Wykładowcy sami nas o to prosili, żebyśmy grali na maksa swoich oczekiwań, więc myślę, że pokażemy wszystko, co umiemy. Aczkolwiek tutaj każdy z nas tam reprezentuje swoje kluby, pierwsza liga, druga liga, trzecia liga. No i tak właśnie z okazji Juwenalii będziemy grać z panami wykładowcami.
Czy wynik jest otwarty?
To znaczy jak najbardziej, aczkolwiek wszyscy jesteśmy tutaj w sumie dla zabawy i jak najwięcej chcemy wyciągnąć z tego, żeby się pobawić i wspólnie spędzić razem czas.